Takie spotkania najbardziej bolą, tym bardziej, że to jest tak naprawdę nasz bezpośredni konkurent no, w walce o utrzymanie, tak? I, i tym bardziej takie, takie mecze w domu bolą. Wydaje mi się, że mm, zabrakło koncentracji, bo nie możemy, mm, tak naprawdę sami sobie strzeliliśmy bramkę z autu i, i tak naprawdę z kontry, gdzie mieliśmy swój rzut rożny, przeciwnik wyszedł z kontrą i, i, i strzelają nam bramkę. Ja uważam, że to jest niedopuszczalne nasze zespołowe zachowanie, że w takich sytuacjach tracimy bramkę. I wydaje mi się, że też zawiodła trochę skuteczność, bo mimo, że strzeliliśmy tylko jedną bramkę, to mieliśmy tak naprawdę jeszcze z dwie, trzy, może nawet cztery klarowne sytuacje, które powinniśmy wykorzystać. Jesteśmy w takiej sytuacji, że tak naprawdę nieważne czym, powinniśmy skierować piłkę do bramki. No, nie chcę już tutaj rzucać jakichś haseł, no ale to powinny być gole. Ja mocno wierzę w ten zespół, mimo że dzisiaj przegraliśmy, to nie możemy się załamać, nie możemy dać głowy do dołu, tylko trzeba przełknąć pigułkę goryczy i teraz mamy następny czas, żeby jechać do Katowic i, i tak naprawdę zrehabilitować się. Może z lepszym zespołem, może nie, to jest nieistotne, ważne, żeby zapunktować za trzy, zdecydowanie. Mamy taki potencjał ludzki, że tak naprawdę e, grając z każdym przeciwnikiem powinniśmy dominować, e, powinniśmy mieć kontrolę nad meczem, ponieważ e, naprawdę mamy taki potencjał, potrafimy dobrze grać w piłkę. No może to, to jest górnolotne, ale pokazaliśmy, że, że potrafimy grać w piłkę i potrafimy kontrolować mecz. Także uważam, że w takich meczach jak dzisiaj u siebie, tym bardziej domowych, powinniśmy to robić. Przy kibicach jest na pewno inna atmosfera meczu, inna otoczka i, i na pewno brakuje, brakuje tych kibiców, natomiast e, trzeba sobie jakoś poradzić, tak? No, dla nas to jest lekkie uprzywilejowanie, uprzywilejowanie, bo, bo słyszymy siebie, tak? A jak jest doping, to czasami nie słychać podpowiedzi na boisku. Mam nadzieję, że kibice szybko wrócą na, na stadiony i pomogą nam chociaż w pewnej części w walce o utrzymanie.